Czy jeszcze miota Irion, który nie mój dom jest.
Dobra, jestem, ne. Dobra. Gdzie idziemy? Do, do latarni czy gdzie?
Irion. Ups. Ej, ktoś mnie bije tutaj, nie? Dobra.
Wiecie co?
Ej, szkielety tu mnie biją.
Tak.
A ja, a ja... No dobra, posłuchaj.
Poczekajcie, bo mnie zabiły szkielety.
Ja doczytałem, że możemy niszczyć wszystko, znaczy możemy niszczyć piasek, prawda? Więc musimy zniszczyć całą plażę.
Przyda się może piasek.
Nie no, tacy to nie bądźmy, nie?
I tak wezmę trochę piasku na przyszłość.
Jest Kwasior! Powitajmy go wielkimi brawami.
Nie bądźmy aż takimi dziwakami, no sorry.
Możecie popatrzeć na niego.
Ale trzeba być odpadł.
Ej, weź ich zabij tutaj, bo oni mnie tu gonią i oni mnie tu
Gin, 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 gin. O.
I wbijam w środek akcji.
<laughs> E, Mixi, gdzie ty jesteś?
Jest tam.
Czysta magia. Chodźcie, zagramy w Kwasiorbola.
Wow.
A nie, bo wyłączyłem P V P. Zapomniałem.
Eee.
Mixih ma diaksy.
No, mam jednego diaksa i to.
E, jestem kradziejem.
No dobra, cześć Kwasku.
Weszłem do jakiegoś domku.
Okej, dobra, wbijajmy tam ja... A nie, poczekaj, bo tam była jeszcze latarnia, pamiętam.
Ach. A Kwasior się laguje.
Plum.
No właśnie.
Tak, Irion ze strzałą w głowie biegnie, co...
Yy, tak.
Yy, czym prędzej, ile sił w nogach do latarni.
Trzeba coś okraść.
Mam cztery F P S-y!
Gdzie mam coś do ukradnięcia? Dobra, jest tylko
O.
Gdzie wy zbieracie to to?
wajcha.
I poczekaj, to jest glina.
A tu jesteście, chłopy.
Tak, była glina.
Czemu wszędzie jest glina?
A bo my przecież możemy zbierać to, co jest tam.
Pod spodem jest piasek.
Tak, nie? No. To piasek też znicze. To piasek też znicze, ja idę do góry.
Gdzie wy jesteście, w latarni?
Ciągnąłeś za wajchę?
No. Co, na górze jest skrzynia, obstawiając.
No to... Nie słyszałem, żeby coś wybuchało, więc chyba jesteśmy bezpieczni.
Nie, na górze jest pewnie skrzynia.
U, ała, jakie
Ciąg za wajchę, baby.
Tak.
ładne.
Teraz... Mm, Kwasior...
O, no tutaj... Ej, weź ciągnij tą wajchę jeszcze raz.
Lecę po... O, hej.
Co mówisz?
Ciąg za wajchę.
Eee, okej.
Czekaj, muszę teraz zejść na dół. O, lecę. No, to nie był dobry pomysł. Nie ruszaj moich itemów.
Nieważne, ja...
Ej, pociągnąć za tą wajchę, czy nie?
Okej, jestem na latarni, podziwiam jakże piękne widoki, tam widzę chyba... No, tam widzę, tam widzę dynię.
Kwasiora. A tam kwasiora.
Dobra, ja też wejdę, żeby pokazać tutaj
O,
Where are we?
ludziom.
skrzynka, moment, skrzynka. Znowu, dobra, mamy już pięć diaksów, ui.
No wiem, tam na górze pewnie skrzynia. Była skrzynia tam na górze?
Tak. Dobra, ja sobie, ja, ja sobie zrobię kamikadze, żeby zejść stąd, ja nie będę po prostu wchodzić tak trwale człowiek, bo ja jestem Mixichem, nie zapominajmy o tym, ja po prostu skoczę do wody.
Myślałem, że masz cztery F P S.
Plum.
Jesteś Mixichem, uświadom to sobie. Nie.
Mam cztery drewna i
E, Kwasior, ile masz F
To nie
surowy
P
brzmi tak
stal.
S-ów?
dobrze.
Dobra,
A nie, czekajcie, ale
E, trzydzieści.
Tak, to też, tak to też.
nie możemy zapomnieć o moim ulubionym fragmencie.
Nie, <laughs> błagam cię.
Ej, czekajcie na mnie.
Tak, cztery.
E, sorry, ja już jeden okradłem.
myślę, że... Mhm. O, skrzynki.
Nic, nic. A my tu sobie tylko domki
To
Kolejne cztery F P S-y.
okradamy, a to nam przeszkadza.
nie było nic w skrzyni?
Uuu, nieładnie. Oj.
O, kolejne cztery drewno.
Ej, to jest mapka escape'owa?
Kolejny kwasior z lagami.
Ej, gdzie to jest jakieś...
Ogólnie to ja teraz jestem na Forge'u. O, mam diaksa. Mam włą- zainstalowany Forge bez Optifine'a, więc jest głupio.
Aha, okej.
Tak. Znaczy nie, to jest taki, taki escape lepaku, nie?
I have a diamond.
No. A widzę, że...
I have a diamond.
Patrz jaki cheater. Kwasior już okradł. Całym...
Dobra, wiecie co, ja sobie wejdę do tutaj jednego pomieszczenia, znaczy do kościoła i zobaczę, co w kościele słychać.
No tak, trzeba okraść wszystkich.
Zaraz wracam, bo i- idę się umyć. Zaraz wracam.
Dokładnie.
Chodźcie, ludzie,
Kwasior...
Myję myję
chodźcie. Do
Czemu kwasior...
się.
kościoła wszyscy. Do kościoła wszyscy.
Myję się.
Dobra, ale my nie chcemy słuchać, że Kwasior idzie się myć o trzynastej pięćdziesiąt jeden.
Do, do kościoła wszyscy, już.
No ale Kwasior idzie się myć w sobotę o, o trzynastej pięćdziesiąt jeden.
Kto?
Do ławek. Kazanie wygłosi wasz ukochany, wylebny Mixih.
Gdzie?
Dobra, ja wskoczę do wody najpierw. Ej, tu nic nie ma. O, patrz, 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 jaki cheater już coś tam znalazł.
Myję się, myję się, myję się, myję się, myję się.
Co tam znalazłeś? No ty. No byłeś tam gdzieś.
Nie wiem, ja znalazłem kapelutek i założę kapelutek.
Ale tylko ja nie mam zbroi, jestem
<clears throat>
Tak.
na kwasiora.
Dobra. Ej, byliśmy tutaj wszędzie, nie?
Ej, Irion, bo ty byłeś tam w tym tym.
Nie,
Tu jest woda.
Kur...
ta, tam, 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 tam tylko e, był Mariano, więc wiesz.
Kurwa.
Ej, tu, tu jest jakaś dziura.
Ej, pro... tam są moje itemki, weźcie je, zostawcie jak możecie.
Ja tu gdzieś wbiłem. Mam rybę i cztery pochodnie, no dobra.
Skoczył? Skoczył czy spadł?
Czego, bo coś jeszcze pisze, nie?
Dobra, Irion skoczył i ominął twoje itemki.
Yy, Okej.
No dobra. Zaskoczył. Czemu Kwasior jest tutaj?
Znalazłem to.
Do której wody?
No dobra, nieważne. Coś tutaj znalazł nasz ukochany towarzysz. Dobra, gdzieś tu jestem, nie? Ej, idziecie tu za mną? Chodźcie, wskoczcie do tej wody.
No, wskoczyłem. Aha, jest, no coś.
Tam w kościele, jak wejdziesz po lewej stronie, czy po prawej?
Ty jesteś hultaj.
Po prawej stronie masz taką wodę, wskocz tam.
Jest coś, bo ja tam byłem i nic nie zauważyłem. A, jest po środku.
Ja nie mam czapeczki. Dawaj czapeczkę.
Te kryjówki.
Ej, nie, zabierz tam.
Jak ktoś chce, to mam czapeczkę.
Ja też mam czapeczkę.
O.
No, chodźcie, bo tu jest jakieś kurna...
Dobra, to masz czapeczkę.
Ej, mogli, mogliśmy niszczyć piasek, nie?
Tak, wiem, bo sam zbierałem dużo piasku.
Gravel też mogliśmy niszczyć, glinę.
E, tak, glinę, piasek, żwir.
A tu jest...
Ja bym nazbierał glinę, to będzie potem do cheatowania na parkurach.
Kwasior konsumuje parówki.
O, skrzynka. I szkielet! Ale ja nie mam dźwięku z Minecrafta i co jest? Poczekajcie, bo ja muszę zaraz dźwięki ogarnąć sobie.
Ja mam.
Ej, to co, jedziemy?
Dobra, jedziemy.
Zaraz mnie ta Beatka zabije. Nie, ja uciekam.
Ale to nie jest Beatka.
Poczekaj, ja muszę zjeść.
Ja też nagrywam.
Dobra. Wziąłem sobie wagonik.
Beatka, ale nie Beatka.
To może, może dla mnie pierwszeństwo, to bo ja nagrywam, to ale pierwszy, to na to.
Dobra, ale Mary... No dobra, że nie było sporu.
A ja sobie sam dałem radę.
Tak, ty Kwasior nie nagrywasz.
Dobra. Irion.
Popchnę cię.
Ja cię popchnę, jedź.
A ja cię mogę popchnąć. Jak chcesz, a dobra.
Siu.
Ja też się sam popchnąłem, ale nie dojadę za daleko.
Lol.
<laughs> Dlaczego ty wciąż tu siedzisz?
Ja?
Ej, ale mi się pokazuje, że jadę.
Nie, u mnie właśnie minąłem Mariano.
No nie, no dobra, ja tu zapierniczam gdzieś.
No ja też. A Mariano został tam.
Lol.
No też jadę.
Lol. Co się dzieje?
No tak, bo ty jedziesz, Mixich, ale Mariano został za mną tam z kwasiorkiem.
Co się dzieje?
Kwasek?
Kwasek, tak, kwasek tam siedzi.
No, lol.
Ej, ten tunel chyba jest bez końca, nie?
Teraz...
Ten, no, ten tunel nie ma końca chyba. Ła!
To właśnie dlatego teraz, prze... teraz wy przewijacie ten, tą część filmu. Opuszczam was. O nie!
Jezus Maria, co tu się stało? Weź mnie pchnij.
Dojeżdżam tam do was.
Nie w tą stronę, ja nie chcę w tą stronę jechać, ej.
Nie! No proszę cię.
Lolu.
Nie!
<laughs> Nie, dobra, idziemy na pieszo.
Mój procesor nie lubi Minecrafta, ciągle
Trudno.
Dziękuję!
wisi na sto procent.
Jestem szybszy niż wagonik, patrzcie.
Walić to. Ja jestem odporny na takie rzeczy.
No to ty jesteś dziwny, Kwasior.
Coś się...
Kwaś... A widzisz, ja jadę wagonikiem.
A ja tu idę do góry.
Zarumuniłem.
Spencer, poczekajcie, dispensery. Co to robi?
Ja też mam pochodnie.
O to we mnie strzela.
Eee, dziewięć.
Jau, Irion!
Nie, poczekajcie, bo ja nie mam dźwięków z Minecrafta, to mnie niepokoi. Ja muszę zobaczyć, co tu się dzieje.
Ja mam dźwięki. Ktoś chce, to mam pochodnie. Ile masz?
Coś się dzieje z dźwiękami. Nie, poczekajcie, muszę...
Niczym nie strzelę, proszę.
Dobra, ja zaraz wracam. Tutaj teraz szybkie cięcia.
Szybkie cięcie. Możemy mówić, co chcemy, możemy obgadać w tym czasie Mixiha. <laughs> Co tu jest?
Yy, nie wiem, bo ja nie miałem żadnych dźwięków z Minecrafta i to mnie...
Eee, nigdzie.
Dobra, e... Gdzie jest Dragon? Dragon Case, gdzie ty poszedłeś? Czemu słyszę, że klikasz tak?
Dobra, jestem już z powrotem.
Skąd masz miecz, Hultaju?
Znaczy jesteśmy, tak, bo nie jest.
No, jesteśmy, byliśmy w świątyni, wyszedłem.
O, strzelają.
Tak, to ja poszedłem...
Idę do Dragon Haze'a, cześć.
Ja poszedłem tutaj do góry, tutaj są, o...
Ej, tepnijcie tego.
To jest kość.
Nie, widzę, że wyście tutaj weszli. O kurwa.
Cheater, cheater, patrz już set, jak chcesz cheatował.
Ty, ale to jest ogromne.
Nie.
Co, co to jest w ogóle za budowla? Ktoś wie?
Mam tylko cztery. Bieda.
A ja tu ogarniam.
Cześć, zombiaku. A zgiń z kości go.
Nie, ja idę do fontanny, nie wiem jak wy.
No, też tam idę.
Jezus, obiad jeszcze. Mnie nie.
Myślę, że w tej fontannie jest coś ciekawego.
Ale nie opuszczę was na razie.
Nie ma nic.
Kogo nam wołają?
Och, czemu wszyscy jedzą takie godziny obiad?
Trzy.
Ale nie rozumiem tego.
Słuchaj, jest czternasta.
E, zacznijmy od tego, że moje śniadanie dzisiaj to było schabowe.
Obiad o czternastej. Ja dopiero co śniadanie jadam, a wy już mi o obiedzie gadacie.
Nie wiem, ja śniadanie jadłem pewnie najwcześniej z was wszystkich.
No co?
Tak, tylko Mariano Italiano je na śniadanie schabowe.
Gdzie wy jesteście?
Tłumacz potrzebny, Irion, zapraszam.
Gdzie wy jesteście? Ja jestem przy tej fontannie, gdzie wy jesteście?
Eee, idę, bo uciekam przed kliperami. Ale że skończyła mi się...
Tam, aha.
E, no. Narka wam idę od was. Och, to smutne.
No to papa.
No to chodź dalej. Dobra. Eee, co, coś tam chronić, co tam?
Przydałoby się jakieś jedzenie.
E, dziennik pewnej osoby. E, trzydziestego grudnia. E, to, weź, to zabierze więcej e, volunteers.
Kwasiorku.
Nie mam pojęcia, co to jest, bo to nawet jest w apostrofie, więc e, niż mam.
To idziemy.
O, Kwasior wyszedł. Aha. E, ale droga wreszcie naprzód jest wreszcie otwarta. E, niedługo,
Tam są jakieś te, tam są te, o, no.
niedługo przejdziemy przez e, główne wrota do świątyni. E, Sunde, e, niedługo wiedza e, to będzie moja. E, wszyscy są przestraszeni. How long... E, nie potrzebuję ich. No, czyli facet oszalał w skrócie.
Bardzo dobrze. Nie było nic.
No, czyli trzeba pewnie wszystkie dźwignie, jakiś kod trzeba wykombinować.
O, otworzyłem.
Ja pójdę sprawdzę tam, bo mogliśmy opuścić jakieś skrzynie. Jesteś pewien?
Nie, tam dookoła trzeba się przejść, bo tam... O Boże, święty.
Właśnie ja sądzę, że może być jakaś skrzynia.
Ja też.
Ja sądzę, że w książkach jest, ta, jest jakaś skrzynia, nie?
No i miałem rację.
To jest tylko taki...
No, e, jeden diaks.
Dobra, ja szukam skrzyni w książkach. Cicho.
A biegnę tam do was.
Właśnie tutaj przebiegnę, może tutaj znajdę ciekawego po drodze.
Czego?
Też poszukam.
Ja mam takie teraz pytanie, nie? Bo nie wiem, może, może wy to wiecie.
O, znalazłem.
Może wy to wiecie, bo moja głowa tego nie ogarnia.
Ja nie czuję.
Um, dlaczego teraz tutaj u mnie w pokoju pachnie naszymi perfumami? No właśnie ja czuję i tutaj...
O, tak, ja wiem, może patrz. To jest bardzo długa historia, bo tak jak już rozmawialiśmy wcześniej, my wiemy, na jaki temat rozmawialiśmy, o pewnym niemiłym zdarzeniu dla Mixiha, które może się stać Mixihowi.
Ej, a macie jakieś jedzenie?
To mogą być ślady osoby, które chcą ci, która chce ci to zrobić.
O, poczekaj, bo tu jest wajcha.
Czekajcie chwilę.
O Jezu, coś wybuchło. Coś wybuchło.
Co?
A ja sprawdzam, czy tu się da wejść przez obrazy, bo wiecie, zawsze są te ukryte przejścia głupie.
Kurwa.
A ja coś wybuchłem, tylko jeszcze nie wiem gdzie.
Gdzie?
Jesteś pode mną.
Ej, ale tego.
E, dobra, znalazłem.
Macie jakieś jedzenie?
I przy okazji obraz popsułem.
Mam pochodnie.
E, nie. Mam pochodnie.
Gdzie to były te drzwi?
Chcesz pochodnie? Jesz pochodnie?
Ej, bo tu, ej, tu są takie jakieś drzwi.
Dobra. To teraz moc Iriona.
Ej, nie, chodź na tu.
Irion kraftuje chleb.
Irion, chodź tu. Chodźcie tu, to są takie drzwi.
Czekaj, chleb kraftuje.
A tu są drzwi, tu można wejść. Dobra, to ja se tam sam idę.
Już tam do ciebie idziemy.
O, otworzyłem. Dobra, coś tam.
Aż sobie chlebek zjem.
Coś tam pociągnąłem.
Daj chleb.
No, nie ma to jak zjeść jakiś porządny chleb.
Hmm.
Mam tylko jeden.
Potrzebny mi tłumacz znowu.
Znów. Czemu wszystko ja?
No.
Ja mam weekend.
Na przykład yy, Dragon Haze, może ty coś przetłumaczysz?
Nie. Ty aż masz od tygodnia weekend.
No i ja też.
A ja mam fermę.
Nie, jestem chory, to co innego.
Co?
E, dobra, znów tego faceta mm, dziennik.
Ja mam fermę.
E, dwudziestego lutego.
Poczekajcie, słuchajcie, może na razie tu nie wchodźmy, bo tam są drzwi, widzę, ale może tam nie wchodźmy, my pójdziemy do tych drzwi, które były tam dalej. Bo tam...
Dobra, to, to, to ja może w tym czasie przetłumaczę. E, nie mogę się dłużej ruszać.
Dobra, ja się cofnę i zobaczę, co tam jest. A nie, tam chyba tylko drzwi były.
Szukałem tego tak długo. E, e, a teraz mm, potykam się tutaj.
Tu nic nie ma.
Mm,
Nie, tam po prostu nie da się wejść.
jestem taki zmęczony. Dobra.
Nie wiem, ja proponuję tam się jeszcze na dole przejść, może w obrazach będą jakieś wajchy czy coś.
E, w obrazach nic nie było, była tylko skrzynia z diaksami.
No ja i tak poszukam.
Naprawdę mi nie wierzysz.
Tak naprawdę ci nie wierzę.
Och.
O, mam wajchę i co? I chujki w dupę.
<laughs> To takie miłe.
Coś tam pociągnąłem. Drzwi, drzwi się otworzyły. O, skrzynia. Pusta, czyli już tu byłeś?
No. Tam byłem. Jakieś drzwi otworzyły się podobno.
Kto? To kości są.
No.
Patrz, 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 jaki cheater miecz już ma. Ty. No, tak samo jak ty mówiłeś o moich. Piękny widok, zrobiłbym coś takiego. Poczekaj.
Dobra, coś mi się tu otworzyło, także ja tu wchodzę. I to jest taki sam korytarz, dokładnie taki sam korytarz jak przed chwilą.
Yy.
No to biegniemy tam do ciebie. No bo z drugiej strony pewnie będzie można wejść. O nie, mój...
Nie, to jest, to jest dokładnie to samo co tam.
No to tak, czyli z drugiej strony wejdziemy.
No nie, bo nie mam jedzenia.
Ale tu jest płytka naciskowa.
No to...
No i jeszcze na mojego sobie wypierdala, no to za świnia.
Kogo coś bije?
To smutne. Ale ja już mam pełne jedzenie.
To weź mi też coś daj, bo ja mam tylko
No o,
Ja nie mam
jednego
teraz to już nie mam
nic w ogóle jedzenia.
nieupieczonego stejka.
nic. Teraz to już
Ja mam
Nie mam
nie mam nic.
jednego nieupieczonego stejka.
w ogóle jedzenia.
No to ja go zjedz, sam miałem stejka jednego.
Ja go, ja go zostawię na czarną godzinę.
To nie ja. Nie miałem w ogóle jedzenia.
W przeciwności do Mariano Italiano, który wszystko zjadł od razu.
<laughs> Dobra, Irion, zapraszam.
Nieładnie.
Dobra, wchodzimy.
O, skrzynki.
Gdzie skrzynki? Nie. Gravel można niszczyć, to ja się od razu zabieram do roboty. O, wiaderko.
Co my chcemy zrobić z tym wiaderkiem?
No jest.
Dobra. Mm, obstawiając, zaraz tu będzie, wszyscy wiemy, co to znaczy lawa.
O, o. O.
Po prostu może zalej tą lawę, co? O, na przykład.
Aaaa!
Pięknie, pięknie. Jestem z ciebie dumny.
<laughs> Tak. Tylko...
Dobra, highway to Mixich.
E, nie wiem. A, spoko. Ja przecież...
O, drzwi, tylko że ktoś ma, kurde, przełącznik czy coś?
A w ogóle czemu nie szukamy przez gravla z czystej ciekawości?
Nie wiem.
Tu jest taka kubka większa.
Nie wiem, ej, yy, o kurwa. Irion?
Poczekaj, bo tu jest większa... Czemu nie mogę tego niszczyć?
Irion, słuchaj, gdzie ty wlazłeś? Daj mi to wiadro.
Gdzie jesteś?
Tu, za tobą. Jezu, ale lagi mam. Daj mi wiadro.
No ja nagle też tak jak, jakby przez kwasiora.
Ja, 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 ja.
Mam, e, dobra, mam tylko jednego stejka.
Ja, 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 ja.
Kto chce stejka?
Ja, bardzo proszę, bardzo, bardzo.
Ktoś mu chce stejka tego, czy wreszcie... Ktoś coś mówił? Bo nie słyszałem. O, widzisz, grzeczny.
Nic tam nie ma.
E, a coś tam jest dalej za tym?
No nie!
Bo tak... Nic? Jesteś pewny?
What the fuck? Ej, możemy ktoś tepnąć?
Dobra.
Nie, dobra, ja się po prostu będę wspinać wodą do góry. Może mi to wyjdzie.
Nie ma tepania. O, tu jest więcej. No tak, nic nie ma, to znaczy jest skrzynia z dwoma diaksami patykami.
Tepaj! Tepaj!
Już cię tepam.
Kurde.
T slash T P. Dragon Haze. Irion dwadzieścia dziewięć.
Tu.
Gdzie jesteś?
I nie mam nic.
A ja cię nie widzę nawet, więc wiesz. Proszę cię.
Jezus, co jest?
A, nie widać cię, super, kocham tą chwilę.
Jezus, no. Mam dziesięć megabitów neta.
Gdzie jest Mixich?
Ja tu się do góry wdrapałem.
Z czystej ciekawości, jak tam się wdrapałeś? A. Już widzę jak.
Bo tu jest woda, ja tak... O, o ja, ja sobie tutaj to po prostu zaleję.
Wepchnąłeś mnie do lawy, nic po niu.
Elegancko, o, widzicie jak pięknie.
To... O nie, nie, tak, tak, tak nie można okłamywać ludzi.
Co za hultaj.
Co kłamujesz?
Dobra, ja tu gdzieś wlazłem.
Ja też wychodzę już.
Tepaj.
Nie, ja wlazłem tutaj do jakiegoś pomieszczenia.
Dobra, wpieprzyłem tego pork chopa. O nie, dobra, Irion, chodź tutaj, do mnie.
Znów ja? Poczekaj, muszę stąd
A ja?
Albo nie, tepnijcie się do mnie po prostu.
wyjść. Wolę się nie... Się...
Tepajcie się do mnie. I dajcie mi jedzenie.
Mam jednego pork chopa.
No to dasz.
Poczekaj. Yy...
Tepnij mnie od razu, bo mam to polecenie wpisane.
Mixih kropka p l. O, dobra, tepło mnie.
Dobra, najpierw chopa dam.
Dobra, proszę was, naprawdę? A,
Ja tu biegnę, chuj wam w dupę.
panowie, nie tak agresywnie.
Tłumacz.
O, nie mamy Tłumacza, spalił się.
Daj mi tego chopa, bo ja głodny jestem.
No proszę, dobra. Mm.
O, mam diaksa!
Kto tu mnie bije?
I...
E, to jest dziesiątego stycznia tym razem. Straciliśmy wielu w eksploracji tej świątyni. E, nieważne. E, jest, jest za późno, żeby powrócić.
Ma ktoś diaksa jednego? A możesz mi jednego u- podarować? Ktoś może jednego?
Tak, ja mam pięć.
A ja czternaście.
No.
A co chcesz? Miecz chcesz zrobić?
O, bo tu trzeba zbierać te diaksy.
Masz patyki?
To obniża nasz wynik. To obniża nasz wynik.
Chyba jak
No właśnie, nie lubimy jak...
Tak.
No.
No, teraz nie.
Mi też.
No nie, no, mi nie już. O, znalazłem. Uuu, skrzynia.
Mi tak chwilę klatkuje, chwilę nie klatkuje.
To chcę czapeczkę.
Tak dziwnie. Dobra, może my małe S W.
Jest! Chodźcie, mo-, moja ukochana część, e, każdego ukochana część gry.
Chuj wie, gdzie jesteśmy.
Minecraft. Labirynt.
Idziemy dalej. Nie poddajemy się.
No wiem.
Poczekaj.
Trololololol.
Poczekaj, ja tu zrobię trollololo. Moment.
Trolololo.
Nie, o, nieładnie. Co tego robić? O.
To?
Czemu tak cheatujesz?
Chyba ty.
No oboje cheatujecie, ach, patrz. No nie, Mixih już wychodzi.
Dobra, ja... Ja na razie przerwę nagrywanie. Zrobię sobie małą przerwę. Muszę ogarnąć to, to co się dzieje teraz w domu.
Tak, dobra.
Także szybkie cięcie.
Ja też, ja też kończę i będę później. Dobra, to serwer wyłączam. Cześć.